Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony PolishMichaelGamer i witam Was w kolejnym odcinku z serii maturalnej, w której to rozwiązujemy sobie zadania przygotowane dla nas przez Gazetę Echo Dnia na maturze próbnej w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I dzisiaj zmierzymy się z wiązką zadań, a konkretnie zadaniem jedenastym, podpunktem pierwszym i pod-, podpunktem trzecim. Podpunkt drugi nie zostanie przeze mnie dzisiaj rozwiązany tutaj, gdyż nie jestem do końca pewny rozwiązania tego, a wychodzę z założenia, że lepiej przemilczeć jakąś sprawę, aniżeli powiedzieć źle, czy wprowadzić was w błąd. Zatem bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do przeczytania, a później rozwiązania tej wiązki zadań. I mamy zadanie jedenaste. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej f od x równa ax kwadrat plus bx plus c. Wierzchołek paraboli, która jest wykresem funkcji f, ma współrzędne minus trzy, osiem. Parabola ta przecina oś o x w punktach minus siedem, zero oraz jeden, zero. Mamy tutaj, y, parabolę, raczej jej fragment i zadanie jedenaście kropka jeden, które jest zadaniem typu prawda-fałsz. Oczywiście polecenie jest formalnością. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń, zazna-, zaznacz P, jeśli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. To wiadomo. No i podpunkt pierwszy. Przedział od minus nieskończoności do ośmiu jest maksymalnym zbiorem, w, w którym funkcja f jest rosnąca. No to tak niezależnie od, niezależnie od, y, tego, co nam tutaj napisali, wyznaczmy sobie przedział, w którym funkcja f jest rosnąca. F rośnie dla x, tutaj może połączmy, dla x należącego do zbioru od minus nieskończoności do minus trzech. Oczywiście nawias taki, gdyż, yy, no, wyznaczamy argumenty, dla których ta parabola jest rosnąca. Nie wyznaczamy wartości. No tutaj nam podali w tekście no, przedział no, wartości. Z-, tak naprawdę zbiór wartości nam podali. Yy, a nam nie chodzi o zbiór wartości, nam chodzi o argumenty. F rośnie dla argumentów należących do przedziału od minus nieskończoności do minus trzech. Gdyby liczyć to według właśnie wartości, no to byłoby to zdanie prawdziwe. Ale my liczymy monotoniczność, czy funkcja rośnie, czy maleje, nie dla wartości, a dla argumentów. Zatem pierwszy podpunkt jest zdecydowanie fałszywy. A współczynnik c we wzorze funkcji f jest liczbą dodatnią. No tutaj już nam zaznaczyłem nawet, że współczynnik c to jest nic innego jak punkt przecięcia paraboli z osią O Y. No w tym przypadku jest to coś pomiędzy trzy a cztery. No i to jest zdecydowanie liczba dodatnia, zatem jest to odpowiedź prawdziwa. I teraz przechodzimy do zadania jedenaście kropka trzy. Wyznacz wzór funkcji kwadratowej w postaci iloczynowej. Zapisz obliczenia. Pozwoliłem sobie tutaj wkleić yy, postać iloczynową funkcji kwadratowej. Jest to oczywiście f od x równe a razy x minus pierwsze miejsce zerowe razy x minus drugie miejsce zerowe. I zastosujemy się do tego. Mamy dane miejsca zerowe. X jeden równa się minus siedem, x dwa równa się jeden. Podstawmy to do wzoru, naturalnie. A. I tutaj nie dajmy się złapać na znaki. Minus minus siedem to jest nic innego jak plus siedem. X, no i tutaj myślę nie ma wątpliwości, minus jeden. Mamy coś takiego, no i ktoś powie, no ale jak wyznaczyć a? No to ja mówię, no dosyć prosty sposób, dano nam punkt, czyli wierzchołek, który jest jednocześnie punktem należącym do tej paraboli, więc możemy śmiało podstawić za x, y współrzędne, należy, e, współrzędne tego punktu po prostu. Czyli osiem równa się a razy minus trzy plus siedem razy minus trzy minus jeden. osiem równa się a razy, tu będzie cztery razy minus cztery, czyli osiem równa się minus szesnaście a. I gdyby to podzielić przez minus szesnaście, to wyjdzie nam, że a jest równe minus jedna druga. Zatem wzór ma postać minus jedna druga x plus siedem x minus jeden. I to jest nasza odpowiedź w podpunkcie trzecim.